Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj witam się z Wami prosto z łazienki. Robimy sobie małą pielęgnację. Oczywiście takie podstawowe rzeczy jak mycie, ale też dzisiaj postawiłam na taki peeling oczyszczający, który jest ze mną od wielu, wielu lat. Do tego peeling do ust. Później sobie zrobiłam płatki pod oczy i taką fajną nową maseczkę, którą kupiłam sobie w grudniu, ale dopiero ją otworzyłam. Tak cudownie pachnie, ma tak wspaniałą, taką cytrusową konsystencję. Świetna.
I zrobimy sobie teraz śniadanie. Dzisiaj sobie zrobimy jakiś taki pyszny dzień jedzenia. Muszę też pójść na malutkie zakupy i ogólnie może przygotujemy coś na jutro do jedzenia, ale nie obiecuję, że będzie jakiś meal prep czy coś w tym stylu. Robimy na śniadanie placki na słodko ze skyru, takie wiecie, smażone na patelni, do tego jakiś dżemik, jakieś dodatki, coś wymyślimy. Później będziemy piec skyrnik, taki niby sernik, ale właśnie ze skyra. I ja już go kiedyś robiłam i on będzie taki puszysty, idealnie słodki, ale kwaśny, bo dodamy jakieś owocki. No, to będzie prze, przepyszne. I co jeszcze będziemy robić? Będziemy robić prawdopodobnie bardzo dobry makaron z tofu, taki zapiekany. Bajgla bym chciała zrobić, ale nie wiem, czy go zrobię dzisiaj, bo chciałam go nagrać na TikToka i na Instagrama, ale nie wiem, czy mi się będzie chciało. I zobaczymy, co jeszcze zrobimy. Jeszcze jakiś jeden posiłek wymyślimy. Te trzy mam już zaplanowane. I wiecie co? Plan jest taki, że jak się wyrobię ze wszystkim, to zrobimy dzisiaj małe przemeblowanie, zamienimy biurko z kanapą, bo chciałabym coś odmienić tutaj, ale też muszę wziąć pod uwagę, że to nie będzie tylko przesunięcie tych dwóch mebli, tylko muszę tam porządnie, wiecie, wymieść, wyczyścić, wyczyściłabym sobie też biurko, więc zobaczymy tak naprawdę, czy się na to zdecyduję, bo to będzie trochę więcej roboty właśnie niż przesunięcie, więc zobaczę, jak będę stała z czasem. Chcę się z tym wyrobić, to bierzmy się za śniadanie, pycha placuchy na słodko, a później może nawet od razu zrobimy ten skyrnik, żeby on już się nam piekł, bo on się będzie piekł i chyba go zrobię w airfryerze w sumie. Ostatnio go piekłam w piekarniku, ale czemu w sumie by nie spróbować w airfryerze? Zobaczymy jeszcze.
Daję jedno jajko, do tego łyżka słodzika. U mnie akurat erytrytol. Do tego jakieś, jakieś dziesięć gramów budyniu. Ja mam akurat jakiś taki chyba waniliowy. Szczypta soli, jakieś pół łyżeczki proszku do pieczenia. Do tego jakieś czterdzieści, może czterdzieści pięć gramów mąki. Mamy czterdzieści. czterdzieści trzy dałam. Mieszamy znowu. I do tego skyr. U mnie akurat będzie to skyr waniliowy, ale myślę, że zwykły też będzie git. I dodam może tak sto gramów i zobaczymy, co z tego wyjdzie. sto cztery gramy wyszły. O, sto osiem. I mieszamy. Myślę, że ta konsystencja jest boska, więc jakieś sto do stu dziesięciu gramów dodałam skyra i teraz będziemy to smażyć. Dodaję dosłownie odrobinkę oleju na patelnię. Grzejemy i rozsmarowujemy to.
Tak wyglądają placki. One się tak naprawdę dosyć mocno zarumieniły. Myślałam, że one będą puchate bardziej, ale oklapły totalnie, jak chwilkę poleżały na talerzu. E, idziemy dodać kilka dodatków, ale naprawdę nie będę tutaj mega szaleć, bo te placuszki już same w sobie są pycha. Dodam tu po prostu trochę powideł, żeby można było sobie maczać w tych plackach, właściwie placki w tym. I do tego pół gruszki, bo pół zeżarłam, <laughs> jak się placki robiły. Miała być cała, ale no, jak zobaczyłam tę soczystą gruszkę, to stwierdziłam, że na plackach nie musi być aż tyle. I do tego dosłownie ociupinka orzechów, nerkowca. I śniadanko gotowe. Nic specjalnego, ale w smaku wybitne. Muszę dzisiaj zrobić to przemeblowanie, bo siedzę tutaj teraz na kanapie i nie mogę się doczekać, aż bym miała tutaj biurko. Tutaj by sobie było biurko, tam bym sobie chowała bieżnię. Perfekcyjnie by było, ale śniadanko. Sprawdźmy te placuchy, dokopmy się do nich. Uwielbiam w ogóle skyry, skyra waniliowego. Pachnie pięknie. Nie dość, że ten skyr był waniliowy, to jeszcze dodałam budyń waniliowy. Wspaniale to wygląda. Do tego troszkę tej, tych powideł weźmy. Dżem albo jakieś powidła, czy coś takiego, jakaś taka marmolada z owoców, najlepiej e, śliwki, wiśnie albo czarna porzeczka. To jest moim zdaniem najlepszy dodatek do słodkiego śniadania, bo no nie wiem, jakoś tak, tak totalnie to wszystko pasuje do siebie wtedy i do tego jakby jeszcze trochę czekolady, ale nie chciało mi się już kroić. Gruszka tak średnio tutaj pasuje, umówmy się. Lepsze by tutaj były, nie wiem, malinki, śliwki, borówki, jakieś takie bardziej leśne owoce, albo przynajmniej jakieś takie właśnie śliwkowe, ale i tak pysznie, a gruszkę można sobie po prostu zjeść, nie muszę jej jeść z plackami, tylko mogę sobie powybierać gruszkę najpierw, a później zjeść placki z konfiturą i będzie nadal przewspaniale. W airfryerze robi mi się skyrnik, ale zaczęłam trochę żałować, dlatego że w sumie piekarnik by cicho chodził, a airfryer chodzi strasznie głośno, no ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Miałam robić makaron z tofu, ale mam nierozmrożone tofu i nie jestem w stanie go na szybko rozmrozić, więc wyjęłam takie wege mielone z dobrej kalorii, zamrożone. Ja sobie podgrzejemy na patelni, ono się szybciutko rozmrozi, później dodamy do tego sos pomidorowy i zrobimy taki nadziewany makaron. E, zaraz Wam zresztą pokażę wszystko, ale dajmy temu mięsu mielonemu chwilę czasu i zrobimy sobie pyszny makaron. O, dokładnie taki makaron będziemy robić. Dawno go kupiłam, nawet nie pamiętam, jak do tego doszło, chyba domu go kiedyś kupił i nigdy go jeszcze nie robiłam, więc zrobimy sobie taki pomidorowy sosik, to sobie ugotujemy, powkładamy tam do tych muszli ten farsz pomidorowy i zapieczemy to z odrobiną sera. Będzie taki pyszny obiad, prawdopodobnie będę to miała na dwa albo trzy dni, bo robię naprawdę dużą porcję.
Chodźmy zrobić przemeblowanie. Zmieniamy kanapę, póki jeszcze chociaż troszkę jasno. Ja sobie nagram to i posprzątamy biurko, ogarniemy to tak, żeby było cycuś glancuś. Najpierw sobie powyjmuję tutaj rzeczy stąd, bo mam tutaj parę pierdół. Bierzemy to stąd. W międzyczasie robi się obiad, yy, piję sobie kawkę i robi się skyrnik, więc produktywnie, prawda? Dwa posiłki, przemeblowanie, a jeszcze się relaksuję przy okazji. Mamy biurko, nie wiem, czy mnie teraz dobrze widzicie, ale teraz kwestia jest taka, że ja muszę je posprzątać, ym, bardzo posprzątać, bo jest brudne i muszę zrobić porządek trochę z kablami, więc prawdopodobnie jeszcze sobie je troszkę odsunę na wypadek, gdybym chciała tam wejść z tyłu. Ale słuchajcie, my mamy wszystko mega dobrze podklejone, dlatego nawet gdybym to biurko sama przesunęła bez podnoszenia, to absolutnie nic by się nie stało. Mamy nasze muszle, tutaj mamy sosik, będziemy je napełniać, tutaj oczywiście wybrudzone wszystko, ale lecimy z tym. Robię sobie na spód naczynia takie śmignięcie tym sosem, żeby nie było tam sucho na dnie. I teraz taki przemoczony zimną wodą makaron będę nadziewać naszym sosiwem. Nie wiem, jak dużo go dawać, na ile mi wystarczy, więc najwyżej później dołożymy. I wkładamy. Wspaniałe to będzie. Ja na górę dam jeszcze troszkę żółtego sera. Jak zostanie sosu, to po prostu poleję to sosem i, i tyle. Taki ser żółty. Po prostu w jakichś takich kawałeczkach, nie za dużych, nie za małych. Nie chcę dawać całego plasterka, tylko żeby tak prześwitywał jednak ten makaron. I nagrzewam teraz piekarnik sto osiemdziesiąt stopni, termoobieg i będziemy to sobie zapiekać, myślę, jakieś dziesięć minut. Teraz sobie ogarniemy biurko, wszystko poprzecieramy, wszystko tutaj posprzątamy, pozbędziemy się papierów niepotrzebnych. Co robią plastry na biurku? Naprawdę nie pamiętam. Zostawiłam tutaj nawet moje stare okulary. Teraz mam nowe i muszę je gdzie indziej odłożyć, chociaż w sumie nie wiem, co się robi z okularami e, takimi już, które się już nie nosi, bo są za słabe.
I teraz jak oderwałam tamten haczyk, to nie będę drugiego przyklejać tutaj, tylko po prostu będzie sobie tutaj leżało. Ja i tak nie grzeję, więc tutaj żaden problem, żeby to leżało na kaloryferze. Będę mogła łatwo ściągać. Tutaj mamy nasz skyrnik, trochę się spiekł. O, inaczej wyglądał, jak robiłam w piekarniku. Zobaczymy później, jak w smaku, tylko niech sobie chwilkę przestu- przestygnie. I bardzo, go, bardzo się spiekł z zewnątrz, ale myślę, że nadal będzie pyszne. Nie jest to spalenizna, bo w kamerze to wygląda jak spalenizna, ale on jest naprawdę bardzo, bardzo spieczony. Najwyżej to odkroję, jak będzie czuć spaleniznę w smaku. A tutaj mamy makaron zapiekany. Ser się rozpuścił, więc zaraz sobie nałożymy i będziemy testować. Mamy to, tylko jeszcze bieżnię muszę zaraz przenieść i tak to się prezentuje. Przełożyłam ten makaron do takiej miski, żeby mi się wygodniej jadło. Nałożyłam sobie taką dosyć małą porcję, zjem sobie i zobaczymy, co dalej, bo zaraz na zakupy i później będę miała jeszcze deser, więc zobaczymy, zobaczymy ile tego zjem. Także to nie jest jakby co, wiecie, no ja wam nie pokazuję, nie zawsze wam pokazuję moje porcje, bo czasami po prostu czy robię zdjęcie, czy nagrywam, czy coś, po prostu czasem ta porcja wygląda inaczej. Nie sugerujcie się tym absolutnie, ile ja jem, tylko bardziej, wiecie, fajny pomysł na posiłek, zaraz przetestujemy.
Zobaczmy, ile to warte z serem. Tutaj najlepszy by był taki potarty ser, ale no miałam tylko te plastry. Dzisiaj dopiero kupimy mozzarellę. Dobra, ale jakbym drugi raz robiła, to wzięłabym mozzarellę, taką w kostce albo tartą i powkładała gdzieś tam między ten makaron, żeby to się nam w środku rozpuściło, ale generalnie bardzo dobre. Tylko no właśnie też dałabym jakąś cukinię może do tego, do, do farszu, cebulkę, pieczarki, bo w sumie zrobiłam bez, nie wiem czemu nie dałam cebuli. Generalnie fajny pomysł na posiłek, tylko że łatwiej by to było zrobić ze zwykłym makaronem yy, niż takim z muszelkami, no bo tam nie trzeba by było nic nadziewać, tylko wymieszać. Ja to zrobiłam tak bardziej dlatego, że miałam ten makaron, a normalnie bym wzięła jakieś rurki i zrobiła to z rurkami. Przyniosłam tutaj trochę kartonów, które mi zalegały w bardzo różnych miejscach w mieszkaniu i chcę je sobie przejrzeć, że tak powiem, i trochę ogarnąć, bo ja mam generalnie taki problem, że mi szkoda, mi szkoda wyrzucać kartony, jak coś do mnie przyjdzie. I miałam parę paczek P R-owych ostatnio, gdzie się kartony zostały. Kurde, no ja mam takie, jak wyrzucam karton, to mam w głowie taką myśl, a co jeżeli ktoś zaraz coś kupi ode mnie na Vinted i ja będę musiała to w czymś wysłać. I takie mam myślenie i później tonę w tych kartonach. Dlatego postanowiłam teraz troszkę to ogarnąć i przede wszystkim mam dużo folii bąbelkowej, bo ostatnio przyszło do mnie dużo słoików na współpracę z jedzeniem. Ja sobie tę folię bąbelkową zachowam, włożę ją do jednego kartona, paru się ich pozbędę. Za dużo tego jest. Nie mam gdzie tego trzymać. Włożę sobie po prostu do szafy
I tyle, ale folia bąbelkowa zostaje, bo to nie jest tania rzecz, a fajnie można wszystko nią zawinąć i szkoda mi po prostu jej wyrzucać. Z kartonami sobie jakoś poradzę, ale folia się przyda, szczególnie, że chcę wystawić na sprzedaż parę rzeczy takich um, elektronicznych, powiedzmy, takich, które muszą być dobrze zabezpieczone. Nie jest to na przykład Nie jest to na przykład sukienka, która wiadomo, że jak się nią rzuci, to nic się sukience nie stanie, więc to muszę ogarnąć. No a tak to chcę pozbyć się większości tych kartonów, no bo bez przesady, no ogarnij się Karolina, proszę. Wiesz, tych miliona tych kartonów, ale kurde, ja zawsze miałam takie coś, że może nie wyrzucajmy tego, bo się może przydać, ale to jest karton, bez przesady. Nie mam tyle rzeczy na Vinted, nie sprzedaję tyle rzeczy, nie wystawiam tyle rzeczy, żeby aż w takie coś popadać. Więc folię poskładam, bo folia droga, ale bez kartonów sobie poradzimy. Jak będzie folia, to potem mogę to w reklamówkę zawinąć i wysłać. Już naprawdę, że ludzie pakowali w bardzo różne rzeczy paczki i dla mnie to jest w porządku, więc yy, bez przesady, bez przesady. Zakupy już mam, wyłożyłam wszystko na blat i szybko przelećmy, co kupiłam. Nic jakiegoś giga wielkiego, parę takich prostych rzeczy. Brokuł, bo był na promce. Kupiłam takiego łososia znowu w plastrach i też takiego na gorąco do obiadu, żeby sobie zrobić z ziemniakami i brokułem. Była promka, że drugi tańszy produkt jest pięćdziesiąt procent taniej, więc w sumie spoko wyszło, bo mm, to kosztuje chyba trzynaście złotych, a to chyba siedemnaście, to jest sto pięćdziesiąt gramów. I to miałam za pół ceny. Kiełki rzodkiewki, pieczarki, rzodkiewka, bo była na promce, a ja uwielbiam. Banan, marchew, mozzarellę, dwa takie serki, one są przepyszne do sosów, na kanapki, no do wszystkiego. Cukinia, pomidor malinowy oczywiście się rozwalił, ale była na pro-, był na promce, więc stwierdziłam, że wezmę jednego, bo zazwyczaj kupuję takie, takie tańsze pomidory. Ogórek, bardzo dużo mandarynek, bo była promocja kilogram chyba za cztery złote, więc wzięłam ponad kilogram. Trochę ziemniaków, twaróg sernikowy, do jakichś, wiecie, naleśników, Dutch Baby, może jakieś serniczki małe zrobię, kilogram za dyszkę, spoko. Spoko cena, ja go bardzo lubię, bo on jest przepyszny. On jest prze, przepyszny, żeby go jeść tak po prostu do jakichś deserów czy słodkich śniadań. I chleb, i chowam do lodówek, do szafek i zaraz coś zjemy.
Tak wygląda ten skyrnik. Niestety te biszkopty mi podjechały do góry i one są w jakichś takich randomowych miejscach. W ogóle nie ma tego biszkoptu na dole. Tutaj jest kawałek, tutaj jest kawałek, więc no wyszło jak wyszło, bo one powinny być tak mega ściśnięte na dole. One się po pro-, one sobie po prostu wypłynęły, ale to ma tak wspaniałą konsystencję takiego kremowego serniczka, takiej trochę pianki chmurki. Coś wspaniałego.
Uważaj na głowę. A!
Na, na jaką głowę?
Ugryzione. No to.
A, na moją głowę.
No i?
Dobre, smaczne, pyszne. Polecam.
<laughs> Ale ogólnie dobre?
Tak, dobra.
Dobry, taki sernik fajny.
No ser.
Już tutaj aplikujemy ten ugryziony kawałek, albo nie. Ugryziony kawałek będzie dla domu, ja sobie ładny nałożę. Na talerz i do tego mandarynki, bo mam jeszcze z poprzednich zakupów, a nowe już czekają w lodówce. Teraz tylko najgorsza rzecz, obieranie tego, ale damy radę. Może nad koszem to zrobię. Dobra, idę to zrobić gdzieś tam, gdzie kamera nie ma wstępu, bo jest tam brudno. Mamy to. Jestem podekscytowana, bo siedzę właśnie przy biurku. Tam jeszcze mam trochę rzeczy do ogarnięcia, ale siedzę tutaj przy biurku teraz w tej nowej miejscówce. Nie wiem, czy wszystko dobrze widzicie. Mm, ugryzłam się. W każdym razie yy, siedzę tutaj i jest dziwnie, ale uwielbiam tą dziwność. Uwielbiam po prostu zmieniać sobie miejscówki. Przesunąć biurko o parę centymetrów, obrócić je o dziewięćdziesiąt stopni. Kocham to. Uwielbiam tą taką przestrzeń zupełnie inną, taką wiecie, nową, bo pomimo, że żyję w tym pokoju cały czas i tutaj była kanapa i ja na tej kanapie siedziałam, ale dla mnie jest to zupełnie nowa przestrzeń w momencie, kiedy ja daję to biurko i siedzę przy biurku. I to jest takie wspaniałe, czuję w sobie nową energię przez to, że ja przesunęłam biurko, o zamieniłam miejsce z kanapą. Mam wrażenie, że to mieszkanie wygląda inaczej przez to. W ogóle bardzo żałuję, że mm, ta szafka, o ta tutaj, taka ta R T V, która tak naprawdę nie utrzyma telewizora, bo ma bardzo małe obciążenie, w sensie może bardzo mało utrzymać kilogramów. Żałuję bardzo, że ona jest przykręcona na stałe do ściany, a nie jest na przykład szafką stojącą, bo ja bym sobie bardzo chętnie pozamieniała jeszcze, na przykład spróbowała, jakby wyglądała tam kanapa, bo my nie mamy telewizora, więc to jest taka mega dowolność, gdzie by ta kanapa stała, no ale przez tę szafkę niestety nie. A jestem mega ciekawa, jakby właśnie kanapa była w tamtym miejscu i nie wiem, gdzie reszta, ale strasznie lubię przeprowadzki, dlatego e, ja na przykład jak byłam młoda i mieszkałam u siebie w Krośnie, to bardzo nie lubiłam tego, że mój pokój był takim bardzo długim i wąskim prostokątem, bo bardzo mało miałam możliwości przemeblowania, bo mogłam mieć łóżko tak na długość, ale już jak pokój był taki wąski, no to już tutaj na szerokość przy oknie nie mogłam sobie postawić łóżka, bo już było to za krótkie. Słabe to było, on był mega wąski i naprawdę długi i trzeba było kombinować i było bardzo, bardzo mało możliwości tych e, przemeblowań. Ja uwielbiam po prostu przesunąć dosłownie o dwadzieścia centymetrów łóżko. Jak mieszkałam na studiach w pokoju ze współlokatorką, tam też co chwilę to łóżko jakoś tak było raz tutaj, raz tutaj, w sensie chodzi mi o to, że jest ta sama ściana i było tak łóżko, a ja sobie zaraz zrobiłam tak I już zupełnie inny pokój dla mnie, zupełnie inna energia, zupełnie wszystko inne. Kocham przemeblowania i to jest wspaniałe. To jest naprawdę wspaniałe. Z tą nową energią siedzę sobie i mam ten skyrnik, jedną czwartą tego, reszta zostanie na jutro albo domu też sobie zje. I próbujemy, ale mam też jeszcze cały talerz mandarynek, bo trzeba się najeść teraz mandarynek. Mandarynki nie są aż tak dobre w tym sezonie, na przykład, nie wiem, letnim, no bo wiadomo, są w sklepie mandarynki, bo to nie jest nasz owoc, to nie smakuje tak samo. To jest dobre zimą, to się zimą je, one są wtedy najbardziej soczyste, najpyszniejsze. Więc ładuję po prostu tyle, ile mogę mandarynek w siebie, tak jak w czerwcu ładuję tony truskawek. I sprawdźmy tego skyrnika, bo domo ugryzł, a ja jeszcze nie. To jest tak wspaniałe, to serio smakuje jak taki trochę sernik. To naprawdę spoko składniki się tam daje, nawet bez tych biszkoptów. Niepotrzebne, szczerze mówiąc, te biszkopty. Totalnie, totalnie do, do wywalenia biszkopty. Owoce na górę. Teraz mam te brzoskwinie. Czekajcie, ja sobie sprawdzę z tą brzoskwinią, jak smakuje. Dobre, ale ostatnio robiłam z malinami mrożonymi, bo to najlepiej tutaj w sumie mrożone owoce, bo one jeszcze tak puszczają to wszystko z siebie i mi szkoda by było na coś takiego świeżych owoców, bo świeże owoce moim zdaniem na świeżo trzeba zjeść, a mrożone używać do takich rzeczy, gdzie one już nie są jakby takie, wiecie, surowe powiedzmy. Z malinami było lepsze, bo maliny miały kwaśność, więc ja bym tutaj dała maliny, jagody, może borówki. Brzoskwinie są ok, ale mi czegoś brakuje.
Mam dzisiaj ochotę na takiego bowla na talerzu. Podstawą naszego bowla będą takie, spróbujemy zrobić jakieś takie małe placki ziemniaczane. Obrałam sobie i umyłam dwa ziemniaki i ja sobie je zetrę, dodam jakieś przyprawy, może cebulkę, zobaczymy, co tam dodam jeszcze.
Ja będę ziemniaki obierać na, właściwie y, trzeć na takiej dosyć grubej tarce. Chcę, żeby to były takie większe kawałki ziemniaków w tych plackach. A zrobię to chyba do miski już od razu.
Żeby sobie deski niepotrzebnie tym nie brudzić. Dodałam do tego pół jajka, bo miałam w ogóle w lodówce pół jajka, bo potrzebowałam wczoraj wczo-, ym, pół jajka do przepisu, więc sobie wybełtałam jajko i wzięłam pół, a drugie pół zostało, więc idealnie tutaj się sprawdzi. I do tego dodajemy teraz jeszcze sól, do tego trochę pieprzu, mieszamy to i dodam jeszcze na oko mąkę i sobie usmażymy na odrobinie oleju te placuchy. A do tego serka, ten serek chyba wykorzystam do tego, żeby zrobić coś takiego a la sosik pieczarkowy. Usmażę pieczarki z sosem sojowym i dodam do tego później ten serek. Pewnie wymieszam już na talerzu i sobie to wtedy położymy na placuchy. Łosoś, warzywka, jajko sadzone. Będzie wspaniała, wspaniała kolacja. Tutaj nam się robią placuchy. Robię je, żeby były naprawdę na chrupko. Mamy pieczarki z sosem sojowym, a tutaj jajo. Tutaj mam pieczarki w patelni zdjęte i dodaję do nich ten, tego bielucha.
Takie coś spoko wyszło. Taki właśnie ala sosik pieczarkowy do naszych placuchów. Wykładamy nasz sosik. Sosik jest mocno słony i on jest z dodatkiem dużej ilości sosu sojowego, bo ja lubię bardzo pieczarki smażyć z sosem sojowym. On mi bardzo pasuje, tak samo jak robię jakąś zupkę pieczarkową, no to sos sojowy musi być, bo po prostu świetnie, świetnie pasuje do pieczarek. I ostatni składnik, czyli jajo. I na to jajo ja sobie daję kiełki, rzodkiewki. To jest moja kolacja. Czyż nie jest wspaniała? Jest absolutnie wspaniała. Uwielbiam takie dania, a to już chyba zresztą, jeżeli mnie oglądacie regularnie, to wiecie, że ja kocham dania, na, które składają się z pięćdziesięciu różnych rzeczy na talerzu i są to rzeczy jakby tak pokładane osobno, a nie wymieszane w jakąś sałatkę czy paćkę. Więc to jest sto, to jest sto procent ja na talerzu. Po prostu wszystko wszędzie, różne rzeczy obok siebie, niewymieszane. Najlepiej to bym chciała, żeby one się nie stykały, ale no nie mam takich talerzy, żeby to tak poukładać, żeby te rzeczy się nie dotykały. Ja bardzo rzadko robię takie rzeczy w ogóle jak jakieś placki ziemniaczane czy coś w tym stylu, jakieś kopytka, takie wiecie, typowe polskie dania. No nie wiem dlaczego, ale przetestujmy sobie te placki, bo właśnie one nie wyszły takie typowe placki ziemniaczane, takie wiecie, mocno tłuste, rumiane. One wyszły takie sobie. W sensie zupełnie inaczej wygląda, nie że niedobre, tylko że zupełnie inaczej wyglądają niż placki, do których ja jestem przyzwyczajona i jadłam. Czy to w domu, czy to w jakichś knajpach. Coś zupełnie innego, ale nie oceniamy, najpierw próbujemy. No i w smaku są absolutnie wspaniałe. Ten sosik też robi robotę, wiadomo. To czuć, że to nie jest sos na bazie tłustej śmietanki, tylko na jakimś bieluchu yy, lekkim. To czuć trochę. Ale czy sprawia, że czy to źle smakuje? Nie, po prostu nie jest tak tłuste, tak, tak wiecie, nie cieknie ten placek tłuszczem, nie cieknie ten sos tłuszczem, ale jest bardzo smaczne.